Hej, hej! Dzisiaj to, co chcę Ci przekazać, to, że uwaga, jesteś wartościowa, jesteś wartościowy. Chcę, żebyś to zapamiętała zawsze i zawsze o tym wiedziała, bo tak dużo osób ma tak niską samoocenę, uważa się za bezwartościowe, że to jest naprawdę straszne i przykre. A ja chcę Ci powiedzieć, że Ty, właśnie o Tobie mówię, o Tobie, Ty jesteś wartościowa, wartościowy i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Zasługujesz na to, o czym marzysz, zasługujesz na swoje cele, swoje sukcesy, zasługujesz na to, żeby być kochanym, zasługujesz na to, żeby właśnie otaczać się miłością, przyjaźnią. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Pamiętaj o tym i nigdy, przenigdy o tym nie zapominaj, że jesteś osobą wartościową. Jesteś warty, warta więcej niż myślisz. Także taka krótka dzisiaj myśl na ten dzień. Buziaczki.